Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w 21. szczęśliwym odcinku podcastu Łódzkie Historie, który przygotowują dla Was pracownicy Centrum Dialogu.
Szczęśliwi pracownicy Centrum Dialogu. Adam Sitarek.
Pracownicy Centrum Dialogu Michał Adamiak.
Centrum Dialogu, <laughs> Justyna Tomaszewska. Dzisiaj mamy dla Was odcinek wyjątkowy, do którego się długo przygotowywaliśmy, były gorące dyskusje, ale nie chcielibyśmy w taki typowy sposób jak co tydzień opowiadać o Łodzi. Z uwagi na to, że zbliżają się Mikołajki, mamy dla Was prezent. Przygotujcie kartki, długopisy, ponieważ dzisiaj opowiemy Wam
o miejscach, które warto zobaczyć w Łodzi, miejscach nieoczywistych i miejscach, które można eksplorować bez konieczności zapisywania się, kupowania biletów czy ryzykowania zetknięcia się z bardzo bliskim kontakcie z kimś innym. Czyli miejsca takie ogólnodostępne, ale które nie są dla łodzian oczywiste. I myślę, że część z łodzian, a niestety chyba zaryzykuję, że większość z łodzian zupełnie może nie doceniać ich wartości i tego, że są to miejsca bardzo ciekawe. Przygotowaliśmy taki ranking 10 miejsc o bardzo różnej skali, różnym kalibrze. Od miejsc, które są, wydają się na pierwszy rzut oka, bardzo rozległe i oczywiste, że przecież każdy wie o tym i tam był, a później się okazuje, że może nie do końca, po miejsca zupełnie ukryte, tajemnicze, które sięgają swoją symboliką czasów jeszcze mrocznych średniowiecza.
Tak, chcieliśmy Państwa zmotywować do spacerów, chociaż pogoda mroźna, to ku zdrowotności warto się przespacerować i specjalnie wybraliśmy takie miejsca nie tylko w centrum Łodzi, czyli ta słynna Przewodnicka Łódzka Święta Trójca, Księży Młyn, Piotrkowska Manufaktura, ale postaraliśmy się wybrać też miejsca w takich już mniej znanych częściach miasta, które na pierwszy rzut oka nie kojarzą się z turystyką czy w ogóle ze zwiedzaniem, ale też zachęcamy, żebyście w komentarzu czy na YouTubie, czy na Facebooku wpisywali swoje propozycje nieoczywistych miejsc. Może nam wyjdzie z tego jakiś mini przewodnik fajny.
Okej, ja myślę, że ja bym chciał zacząć, nie wiem, czy mogę, Michale, bo ty tak tutaj na razie
Zamilkłeś.
Adaś musisz.
Muszę zacząć. W każdym razie chciałem zacząć od miejsca, które jest trochę oddalone od centrum naszego miasta, ale miejsca, które myślę, że jest dla wielu osób nieodkryte, bo poza faktem, że istnieje coś takiego jak Rudzka Góra w Łodzi, nie wiem, czy Państwo wiedzą, jak nie wiedzą, to zachęcam, to niewiele osób było, tak mi się wydaje, ja mam takie wrażenie. A Rudzka Góra jest miejscem naprawdę bardzo ciekawym. Samo miejsce, sama góra naprawdę obfituje w kilka bardzo ciekawych krajobrazowo i przyrodniczo przyrodniczo szlaków i ścieżek, które można pokonać, ale też to, co jest chyba najbardziej spektakularne w Rudzkiej Górze, no to widok na całą panoramę miasta, czy jak to się mówi, na skyline Łodzi, bo z Rudzkiej Góry widać w zasadzie całą Łódź i to jest bardzo, bardzo interesujące. A Rudzka Góra znajduje się na południowym zachodzie naszego miasta, właśnie przy ulicy Starorudzkiej. Jest to wzniesienie takie sztuczne, usypane, o ile dobrze pamiętam, 230, popraw mnie Justyna, jeżeli się mylę, 230 metrów nad poziomem morza. Co ciekawe, to miejsce ma bardzo też interesującą historię. Nie wiem, czy pamiętasz, Justyna, kiedyś byliśmy na spacerze po Rudzie Pabianickiej i tam, przygotowując się do tego spaceru, wiele osób właśnie też pytało nas o Rudzką Górę i dopytywało o historię tego miejsca, bo to miejsce jest naprawdę interesujące pod wieloma względami.
Pamiętam, pamiętam.
Po pierwsze dlatego, że jest to pozostałość lodowca, który w tym miejscu zatrzymał się na
Na to czekałem właśnie. Kiedy dojdziemy do lodowca.
kilka tysięcy lat i to sprawiło, że później Biedermanowie zorganizowali tam kopalnię piasku. To jest naprawdę ciekawe, bo ten piach, który tam lodowiec przywlókł, kolokwialnie mówiąc, jest naprawdę wartościowy i był bardzo dobrym materiałem, który był wykorzystywany do budowy łódzkich fabryk. Po drugie, to wzniesienie polodowcowe zostało w latach powojennych 60., 70. i 80. uzupełnione o jakby te resztki budowlane, czy ten gruz, odpady budowlane z budowy łódzkich osiedli, przede wszystkim tego dużego osiedla na Chojnach. Poza tym jest to miejsce rekreacji i wypoczynku. Nie wiem, czy wiecie, tam znajduje się, już chyba mówiliśmy na którymś z odcinków.
Tak, właśnie chciałam zaprosić Państwa do wysłuchania naszego podcastu o Rudzie Pabianickiej, bo tam dużo więcej o samej tej części Łodzi.
Właśnie, tylko chciałem dosłownie zasygnalizować, że tam znajduje się skocznia, przepraszam, narciarska, która dzisiaj chyba jest w kiepskim stanie, ale pierwszą skocznię narciarską zorganizowano tam już w latach 30., w 1934 roku, punkt K15, więc można połamać nogi. Jest to całkiem, całkiem wysokie, wysokie loty. I myślę, że to bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Poza tym oczywiście restauracja w klimacie góralskim, bardzo dobrym jedzeniem, polecam. Justyna ma inne chyba zdanie.
Nie, bo właśnie tak chciałam powiedzieć, że rzeczywiście tam jest fajna restauracja, taka góralska knajpa, bacówka u Józka, no tylko czekamy jeszcze w momencie, kiedy będziecie Państwo słuchali tego podcastu, <laughs> niestety jeszcze będzie zamknięta, ale mamy nadzieję, kiedy będzie premiera w zasadzie tego podcastu, mamy nadzieję, że to już koniec tych trudnych czasów i znowu będzie mnóstwo ludzi w restauracjach w Łodzi i nie tylko.
Tak, i jeszcze zaczęłaś mówić, ja tylko skończę Rudzką Górę, tor saneczkowy, który też jest bardzo fajnym miejscem. Naprawdę zachęcam, żebyście Państwo wybrali się na Rudzką Górę. Tam jest dobra infrastruktura, jest parking, można spokojnie zostawić auto, przejść się po Rudzkiej Górze, zmęczyć się nawet, a nawet zachęcam, żeby trochę oddalić się na piechotę i przejść się po Rudzie Pabianickiej, bo jest to naprawdę Niezwykle interesujące i ciekawe miejsce. Z Rudzkiej Góry jest naprawdę niedaleko do Stawu Stefańskiego czy do Lasu Ruda Popioły. Warto sobie zrobić taką wycieczkę.
No.
Tylko chwilę apeluję o to, żeby tam jednak trochę uporządkować ten teren, bo widok jest rzeczywiście super, ale tylko czasami jest tak porośnięty krzaczorami, że już nic nie widać, więc gdyby ktoś władny nas słuchał, to uporządkowanie tego terenu spowoduje naprawdę powstanie bardzo fajnego punktu widokowego w Łodzi, takiego jak powiedziałeś, z całą panoramą naszego miasta. I już koniec o Rudzie, chyba że Michał jeszcze.
No nie, ja mam pytanie do was jeszcze, Adam, czekaj, tak mnie wywoływałeś do odpowiedzi, to teraz grzecznie proszę książki poczytać. Myślicie, że jak są stoki otwarte narciarskie wszędzie, to że Ruda też będzie teraz jakby tłumna i wszyscy tam pójdą, bo nie ma nic innego co robić w Łodzi?
Ja myślę, że podstawowym komponentem niezbędnym do rekreacji, o której ty mówisz, jest śnieg. O ile w górach polskich ten śnieg na stokach narciarskich można spotkać naturalny bądź sztuczny, o tyle na Rudzkiej Górze nie byłbym tego taki pewien, czy będzie to miejsce rekreacji narciarskiej akurat. Z drugiej strony zachęcam naprawdę Państwa, żebyście wybrali się na Rudzką Górę Sylwestra.
Widzisz, Michał.
Naprawdę jest co oglądać.
Oj, tak, ja raz byłam, niezapomniane przeżycie, ale myślę, że nikt na świecie nie powiedział o zimie, używając słowa komponent niezbędny. Także nie mam nic do dodania.
Trochę mi jest przykro, że w takim wypadku, że Spała będzie tym miastem, który ma najbardziej prezydencką historię, kiedy Ruda Pabianicka mogła tutaj jakby nawiązać walkę.
<laughs> No ty, no jeszcze jest trochę czasu, no.
No ale nie ma komponentu, to nie ma komponentu.
<laughs> Nie mam nic do dodania, nie mam komponentu.
To jak na budowie, no.
Dobra, myślę, że warto chyba trochę z Rudy Pabianickiej zjechać w stronę centrum Łodzi. Jest kilka miejsc w naszym mieście, które uważamy za ciekawe i takie, które chcielibyśmy jeszcze Państwu polecić. Nie chciałbym jakby wszystkich tutaj tak wymieniać. Podam jeszcze jeden mój typ, do którego przekonywałem koleżankę i kolegę w dyskusji, który warto jest odwiedzić i o którym też Państwo może wszyscy nie wiedzą. Są to odnowione czy przebudowane, odbudowane komórki wzdłuż ulicy Abramowskiego, na tym skwerze, który znajduje się właśnie między ulicą Kilińskiego a Sienkiewicza, równoległym do ulicy Abramowskiego. Te stare komórki, które były wykorzystywane przez mieszkańców właśnie kamienic przy Abramowskiego, one niestety ze względu na stan techniczny zostały już rozebrane, ale przy odnawianiu tej części parku i skweru zdecydowano, że pozostawione zostanie taka jakby struktura, ta forma przypominająca te drzwi wejścia do tych małych komórek, w których przede wszystkim składowano opał, a niektórzy tam podobno produkowali także mocne alkohole, z tego co mówią legendy miejskie.
Więc tutaj zachęcam, żebyście Państwo się wybrali, dlatego że jest to skwer i to otoczenie tutaj w okolicy ulicy Fabrycznej, właśnie Kilińskiego, Sienkiewicza, również moim zdaniem zupełnie nieodkryte. O ile dużo osób chodzi właśnie po drugiej stronie ulicy Kilińskiego, czyli na Księży Młyn, tam zwiedzać Park Źródliska, czy właśnie fabrykę Gromana, czy później dalej te zabudowania i fabryczne Scheiblera. O tyle po tej stronie to w zasadzie mało kto się zapuszcza, a jest to dzisiaj miejsce naprawdę atrakcyjne, moim zdaniem bezpieczne. Ta legenda czarna Abramowskiego, no nie wiem, być może oczywiście nie chcę tutaj nikogo zachęcać, a później to się tragicznie skończy, ale
Może na wszelki wypadek za dnia.
może dla wszelkich wypadek za dnia, ale kilkukrotnie oprowadzałem tam gości i wszyscy byli zadowoleni.
Tak, ja też.
Albo z wyższym wykształceniem powyżej doktora nie biją, czy doktorów i wyżej nie biją po prostu, Adam. Dlatego.
Myślę, że raczej to nie ma znaczenia, komponent tutaj nie wchodzi.
Wykształcenia myślisz, że nie? Że nie ma szacunku dla docentów?
No zależy, z jakim szalikiem idzie docent.
Z jakim docent chodzi szalikiem?
<laughs> No jedynym właściwym na bramce, jak jest taki inteligentny.
Ciepłym. Ciepłym szalikiem oczywiście.
Gałgan.
Ale chciałam też Państwa zachęcić, żeby przed pójściem sobie na Abramowskiego i zobaczeniem odnowionego pasażu włączyć sobie teledysk Maanamu Kreon, kręcony właśnie tam w komórkach na Abramce i bardzo fajnie widać, jak to miejsce się zmieniło, więc to też jest miejsce, gdzie genialna kora, którą uwielbiam.
Wykształcił.
A wasze typy? Co byście proponowali?
W takim razie, jak jesteśmy już prawie w centrum miasta na Abramce, to ja mam dla Państwa taką propozycję, żeby niedaleko od Abramki udać się na Piotrkowską 217. I być może jest to adres znany wielu osobom, wielu naszym słuchaczom. Natomiast nie wiem, czy wiecie, że tam się też bardzo zmienia i powstaje takie bardzo fajne, może nazwać to nawet można centrum street artu łódzkiego, galerii takiej ulicznej. Powstają nowe murale społecznie zaangażowane, bo mamy chociażby mural Fundacji Viva, która zajmuje się ochroną zwierząt. Mamy bardzo fajny mural, który powstał też społecznie z zrzutki w internecie o Fiacie 126P. Mamy bardzo fajne knajpy, mural łódzki, gdzie jest też napisany serwus i w ogóle takie fajne miejsce się tam stworzyło w starej fabryce Jona, który produkował metale, części do fabryk, a także produkowano tam społecznie w tej dawnej Łodzi dzwon na katedrę tutaj niedaleko Piotrkowskiej 217. Także miejsce też związane z historią, a bardzo fajnie zaaranżowane, ze świetnymi knajpami, do których mam nadzieję już niedługo
No i jak ktoś jest jeszcze zwolennikiem łódzkiej muzyki alternatywnej czy punkowej, no to tam jeszcze można gwiazdy łódzkiego podwórka spotkać dosyć często w kawiarniach, jak niszczą establishment przy macchiato i cappuccino, fregato i innych kawkach.
No, no, no. Zrób reklamę, zrób.
Macie rację, tam tworzy się takie zagłębie alternatywnych, nie wiem jak to nazwać, inicjatyw, czyli poza na przykład pracowniami artystów są też sale prób różnych zespołów muzycznych, ale też jest jeden z ciekawszych i fajniejszych sklepów wędkarskich. Myślę, że to jest, może to nie jest alternatywa, ale coraz mniej dzisiaj chodzi się do takich miejsc, gdzie można porozmawiać z kimś, kto jest naprawdę kompetentny, ma doświadczenie. Wszystko się przeniosło do internetu i ma taki bardzo odhumanizowany charakter, po prostu się kupuje beznamiętnie te spławiki, zanęty i inne rzeczy, w ogóle nie konsultując się.
No i to uważam jest szczyt hipsterstwa już. Sklep wędkarski w takim miejscu.
Znaczy to wędkarstwo to jest joga, tylko że kończy się morderstwem, nie? Więc
<laughs>
Nigdy nie słyszałem tego porównania. Powiem to mojemu tacie, który jest zapalonym wędkarzem.
może przy okazji joginem też jest.
Ale to, co dodam, większość złowionych ryb mój ojciec zawsze wypuszcza.
Kapitalne.
Dobra, kolejne miejsce, Piotrkowska 217. Ja myślę, że całkiem niedaleko z Piotrkowskiej 217 można się teleportować bądź przespacerować, przejechać rowerem, tylko w rękawiczkach, pamiętajcie Państwo, w czasie mrozu jeździć na rowerze. To do Nowego Centrum Łodzi, ale Nowe Centrum Łodzi, które no dużo mówi się o Nowym Centrum Łodzi, mocno się promuje Nowe Centrum Łodzi, mówi różne rzeczy. Ja myślę, że to jest chyba najbardziej zwizualizowany fragment <laughs> naszego miasta od wielu, wielu lat. Jak te wizualizacje później w rzeczywistości wyglądają, to Państwo mogą sobie właśnie potwierdzić podczas takiego spaceru, bo zachęcamy. Oczywiście instytucje działające tam kulturalne są niestety zamknięte. Nieopodal też działa jedna biblioteka miejska, która jest otwarta, ale zachęcamy, żeby się wybrać tak między te kamieniczki, uliczki, te budynki fabryczne, bo jest to teren otwarty, nie wszyscy to wiedzą. Tam nie trzeba się zapisywać czy kupować biletu. Można po prostu sobie pójść i przespacerować pod kominem gazowni, czy tym zbiornikiem w zasadzie gazowni dawnej łódzkiej. Można sobie między maszynami pospacerować, można sobie pospacerować nową, odnowioną, odremontowaną ulicą Tuwima, gdzie coraz więcej naprawdę pięknych kamienic odzyskuje blask, w tym jedna z kamienic taka w iście brytyjskim, londyńskim stylu, bardzo mi się podoba, więc myślę, że warto się w tamtą stronę zagłębić i tak po prostu przejść swoim rytmem i swoim szlakiem, bo można tam po prostu nawet dać się zgubić, bo jest to obszar wystarczająco duży, a z drugiej strony nawet jak się Państwo zgubią, to zawsze jak gdzieś się wyjdzie, to się trafi na znane miejsce, więc to jest, myślę, bardzo, bardzo fajne.
W ogóle zachęcamy do tego, żeby skręcić z ulicy Piotrkowskiej w uliczki boczne i tam można odkryć mnóstwo fajnych rzeczy. Nie rozmawialiśmy o tym, ale teraz mi do głowy przyszła chociażby ulica Traugutta, gdzie na jednej z kamienic jest taka fajna instalacja sąsiedzi. Traugutta między Piotrkowską a Sienkiewicza, nie będziemy mówić numeru, to będzie zadanie dla Was, żeby odnaleźć sąsiadów Izaaka Cordiala na kamienicy przy Traugutta, czy znowuż w podwórku niedaleko hotelu Savoy jest taki domek z niemieckim napisem Boże, dopomóż sztuce. Nie wiem, jak to będzie po niemiecku, przepraszam, nie chcę zrobić błędu i nikogo urazić, ale jest i tak jak Adam powiedział, czy Tuwima, czy nowe centrum Łodzi, tam w okolicy dworca fabrycznego, bardzo fajnie odnowiony park Moniuszki, przepięknie też zagospodarowany ten teren na nowo. Fajna ta brama miasta lub niefajna, bo zdania podzielone, więc warto się przejść i mieć swoje zdanie, swoją opinię, więc nie bójcie się skręcać z Piotrkowskiej.
Ja tylko dodam, że też zima i ta aura, powiedzmy ta chłodniejsza jesienno-zimowo, kiedy nie pada deszcz, jest bardzo dobrym momentem, bo latem tam niestety wszystko jest wybetonowane, więc jest upał nie do zniesienia.
Zgadzam się, zgadzam. Za mało drzew.
I to jest jakby jedyne takie moje zastrzeżenie do całego tego, co tam się dzieje, bo mimo wszystko jestem entuzjastą tych zmian, ale one kończą się mniej więcej tak na wysokości metr powyżej <laughs> poziomu gruntu. Tam jednak powinno...
Znaczy na tych nowych ulicach remontowanych są sadzone drzewa, bo zobaczcie Wschodnią, Rewolucji, czy właśnie Tuwima, tam te drzewka powstają, ale rzeczywiście sama okolice dworca fabrycznego, no to betonoza, świetne miejsce dla jazdy na desce.
Właśnie, a jesteśmy blisko. Mówiłaś, żeby odejść z Piotrkowskiej. Jedno miejsce ja bym zachęcił, żeby na Piotrkowską się zagłębić, które jest absolutnie też nieoczywiste i które może Państwo jak będą robić zakupy na Piotrkowskiej, chociaż nie wiem, czy ktoś jeszcze przed świętami robi zakupy na Piotrkowskiej, to też jest takie smutne moim zdaniem, ale zachęcamy do tego niż tak w wielkich centrach handlowych, a jeżeli Państwo będą na przykład odbierać jedzenie na wynos od gastronomii, która na Piotrkowskiej działa, żeby zajrzeć do podwórka przy ulicy Piotrkowska 88.
Ale to zachęcamy do tego, jest na pewno bezpieczniej.
I jak wejdą Państwo w bramę, proszę się odwrócić i spojrzeć w górę. Tam jest jedna z kilku zachowanych oryginalnych kuczek, czyli takich zabudowanych balkonów budowanych przez rodziny żydowskie na święto Sukot, które miało właśnie imitować namiot, który budowano z okazji tego święta na pustyni. Zresztą bardzo często na sklepieniu tych kuczek malowano takie gwiezdne jakby rysunki, żeby odtworzyć to niebo nad Izraelem. To jest bardzo ciekawe, tam zresztą zachowała się też taka na tej drewnianej kuczce symbol gwiazdy Dawida, więc Państwo nie pomylą tego miejsca z niczym innym. A jest jeszcze wiele w Łodzi kuczek, które są nieoznakowane, jakby nie wiemy, że to są kuczki, czy ludzie, którzy obserwują, a niestety również inwestorzy, którzy to rozbierają, nie są świadomi tego, jak to jest bardzo ciekawe miejsce. I to podwórko Piotrkowska 88 to myślę jest jedno miejsc wartych zobaczenia i to jest taki suplement do naszego od poprzedniego odcinka ulicy Piotrkowskiej, bo wtedy nie powiedzieliśmy właśnie o tej kuczce, a zachęcam, żebyście się Państwo tam wybrali.
A ja też polecam jeszcze z jednego względu, bo nie wiem, czy wiecie, tam powstał nowy taki mural, on chyba reklamuje jedną z knajp, która miała tam powstać. I tam jest świetny mural łączący Łódź i Blues Brothers w postaci z filmu, także też takie robi nam się łódzki miszmasz w tym podwórku.
A Justyno, mówiłaś jeszcze a propos bliskich przyległości ulicy Piotrkowskiej, a pomiędzy nowym centrum Łodzi, o uliczce Piramowicza.
Tak, jest to jedna z moich ulubionych uliczek, gdzie bardzo chętnie zabieram turystów i łodzian podczas spacerów po mieście, bo tam troszeczkę jest tak, jakby czas się zatrzymał. Ta ulica jest spokojna, wyciszona, a wielkomiejska i taka z monumentalnymi kamienicami. Natomiast tam też jest kilka takich miejsc wartych zobaczenia. Przede wszystkim świadectwo Łodzi Rosyjskiej, czyli cerkiew Świętej Olgi. Kiedyś ta ulica nazywała się nawet Olgińska. Mamy tam Teremoka, też polecamy restaurację, świetne pierogi, pielmieni i chinkali. Naprawdę najlepsze tego typu jedzenie w Łodzi. Można na wynos zamawiać, więc polecamy. Mamy tam od jakiegoś czasu taką świetną rzeźbę wiszącą nad, akrobata wiszący nad ulicą Piramowicza. No i jest mural, o którym też mało osób wie, mianowicie przy ulicy Piramowicza 6 znajduje się mural Quinto z Vabanku, czyli genialny Jan Machulski grający na trąbce właśnie na tej ulicy. Czemu na Piramowicza? To proste, ponieważ tam był kręcony Vabank, między innymi właśnie słynne sceny kradzieży z jubilera kręcone na Piramowicza, także zachęcam, żeby odwiedzić, bo tuż w centrum miasta inny świat.
Absolutnie i też jak mówimy o tych innym świecie blisko centrum miasta, to zmierzając już do końca, bardzo chciałbym zaprosić Państwa, jeżeli jednak ulegniecie pokusie i zrobicie zakupy w centrum handlowym i będziecie na przykład w manufakturze, to bardzo proszę, zostawcie jeszcze samochód na parkingu manufaktury i wybierzcie się na północ w uliczkę Żytnią, bo jest to ulica absolutnie wyjątkowa. Jest to, nie chcę powiedzieć relikt, bo to nie jest relikt, to cały czas żyje. To jest ulica, która jakby broni się przed tym, co dzieje się dookoła, zwłaszcza teraz, gdzie jest tuż obok Żytniej budowane bardzo wielkie, takie bym powiedział, agresywne w swojej formie i w swojej skali osiedle nowych bloków, które nijak pasują do tamtej części miasta moim zdaniem. W każdym razie ulica Żytnia, która jest absolutnie fenomenalnym takim zakątkiem, który pokazuje, jak wyglądało kiedyś Stare Miasto i Bałuty, no bo to jest właśnie to pogranicze cały czas Starego Miasta i Bałut. To jest to miejsce, gdzie zresztą granica chyba blisko Polesia, tak? To jest to miejsce, gdzie się Polesie ze Śródmieściem i z Bałutami spotyka, tak?
Tylko.
To są te granice.
My tam parę lat temu robiliśmy bigiel. Bigiel na Żytniej, było bardzo bałucko i była fajna atmosfera, natomiast rzeczywiście ta ulica jeszcze jest wybrukowana kocimi łbami.
Przez to też często auta nią nie jeżdżą, bo niewygodnie i ja też bardzo lubię klimat ulicy Żytniej, ale takich uliczek na Bałutach jest kilka, więc też warto sobie pochodzić po tej dzielnicy. Może na koniec jeszcze Michał, ta Retkinia,
Że zamek
że zamek.
na Karolewie, no jest zamek, nie wiadomo skąd się wziął, legenda, ale stoi, można zobaczyć na Krzemienieckiej, ale nie pamiętam, 18?
18a.
18.
A, no właśnie, bo tam pewnie przy 18b jest inny zamek, to wtedy Państwo nie trafią, ale to jest fenomen, że między blokami można zobaczyć taką mini monumentalną budowlę, bo oczywiście już chowając żarty do kieszeni, mówimy o takiej miniaturze zamku zbudowanej przez pasjonata w pojedynkę, tak zdaje się, że pasjonat historii zakasał rękawy, zbudował swój własny zamek i broni Karolewa przed najazdami Hunów i innych dzikich plemion.
Ale jest to super w ogóle, bo pokazuje, że nawet w takich bardzo nieoczywistych miejscach można odkryć coś ciekawego, więc zachęcamy do rozglądania się.
Barbarzyńców.
Nie powiedzieliśmy Państwu o wszystkich miejscach, to może szybko, już bez opowiadania tej historii, wymienimy te, o których nie wspomnieliśmy, a o których możecie sobie doczytać lub wybrać się tam na spacer. Nie powiedzieliśmy Państwu, a zachęcamy do odwiedzenia kapliczek w Łagiewnikach, to najstarszy zabytek w Łodzi, i bardzo polecamy przespacerować się po osiedlu Monfiła Mireckiego.
Tak, bo osiedle też piękne, wyjątkowe i bardzo malowniczo położone.
Zupełnie.
Ja dodam jeszcze poza rankingu takim dziką kartę, skoro mówimy o takich inicjatywach lokalnych i zameczku przy ulicy Krzemienieckiej, ja dodam przy Głowackiego Bałutka, konia, który godnie reprezentuje Bałuty.
Tak.
Proszę wygooglować, sprawdzić sobie Bałutka przy Głowackiego. To jest, myślę, jedna z ciekawszych realizacji sztuki współczesnej w Łodzi.
Zgadzam się w 100%. Jestem fanką konia Bałutka.
Niedoceniana przez krytyków, ale my wiemy, że doskonale jak to ze sztuką nowoczesną bywa.
Obroni się sama.
Krytycy wyśmiewają, a sztuka obroni się sama. Przypomnę słynny pisuar chociażby.
Rozglądajcie się, kochani nasi po Łodzi, piszcie w komentarzach, co zauważyliście i pamiętajcie, że to fajne miasto jest i wiele jeszcze do odkrycia przed nami. A dzisiaj żegnają się z Państwem, życząc miłego dnia szczęśliwi pracownicy Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana.
Adam Sitarek.
Michał.